Zapraszam na G dwa A po fajne promocje. Link w opisie filmu. Hej, cześć, dzień dobry, z tej strony undec, witam was wszystkich bardzo serdecznie w dwudziestym trzecim odcinku z Cooking Simulatora Cookeria. Chciałem powiedzieć Pizzeria Andeca, Cookeria Andeca, czy wy to <laughs> słyszycie? Tak, Pizzeria Andeca, moi drodzy, i lecimy sobie oczywiście z dalszymi naszymi zamówieniami, bo jakby mamy dalszy dzień pracy. Także znowu Margarita? Co to ci tacy klienci, to cię w ogóle nie wybredni? Naprawdę, no dobrze. Neapolitańskie, małe, o, czekajcie, tu jakieś, te, gdzie było to małe takie, co mi tam zostało, takie jedno? Gdzie one to gdzieś tu jest, halo? O, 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 w rożku, w rożku, tu jest skitrane, daj mi to małe. No patrzcie, no mogę go złowić. Jesus, postaw to. Postaw. O, to małe bym chciał, bo każą mieć małą pizzę. Margaritka. I znowu jestem głodny, słuchajcie. Ja wiecznie, kiedy zaczynam cookinga, to zawsze jestem głodny. Marinara, proszę bardzo. Dużo sosiku, dużo, dużo, dużo. Potem mozzarella krojona, a widzicie, dlatego to jest inna margarita niż, niż ta, co była ostatnio, bo tam to była ta bufalla. Czyli dobrze myślałem. sześćdziesiąt, to dajmy dwa. Jak mam to dać tak? cztery. No niech będzie, że mamy sześćdziesiąt. I bazylka. I bazylia, proszę bardzo, dwanaście. Okej. I słuchajcie, do piecyka. To była chyba najszybsza pizza świata w moim wykonaniu. Cyk, cyryk, cyk, ciak, ciarak, ciak i proszę bardzo. I już, a ten piec... O, piec nagrzany jeszcze. Proszę bardzo, moi drodzy, zostało z poprzedniego odcinka. I jestem w szoku. Dobra. To sobie przy okazji odstawię już. E, weźmiemy sobie mały talerzyk. Proszę bardzo. No i czekamy, aż się zrobi. I będziemy mogli wydać marinarę. Margaritę! Z sosem marinara. <laughs> Jesus. No daj, daj już mi, daj. Bo wszyscy już czekają na tej sali tam. O. Pokazać. No pięknie się serek rozpuścił, się stopił. Mmm, delicja. Dobre, mniam. Proszę bardzo. I możemy, słuchajcie, wydawać. Cyk. Ja, no pięć gwiazdek, bardzo ładnie, bardzo ładnie, okej. Podstawowa. O, a co znaczy podstawowa? To mieliśmy jakieś taką? Podsta- co? Sos tajski? I to jest podstawowa? E, dobrze, Nowy Jork. I jak małe. Nie ma tam mniejszego jakiegoś? Czekać, na, pe- na pewno jest. Oni po prostu próbują oszukać.
Daj mi tak. O. Małe, małe. Dobra, upewniłem się. Sos tajski. Z tego, co mnie się wydaje, to po raz pierwszy chyba będziemy używać tego sosu tajskiego, czy, czy nie? Czy wcześniej już był? Bo nie pamiętam, wiecie? Sos tajski. No, taki inny jest faktycznie. Mm, mm. Dużo sosu. Yy, fontina krojona. Ona gdzieś tu była. Dobra, no tak, żebym poukładał to jak idź pan i nie wracaj, ale trudno. Liść bazylii oczywiście dwanaście. To tak damy tu, o, tak po boczkach. Patrzcie, jak, jak to równomiernie rozp-, prawie symetria. Prawie symetria. Daj. I znowu mała, słuchajcie. Dlaczego moi klienci w ogóle nie zamawiają tych dużych pizz? Ani tych, no średnie są często, ale dużych naprawdę bardzo rzadko można je tutaj spotkać. Jest mi przykro na serduszku. Dobra, idę po talerzyk już. Niech będzie gotowy. Jak tam? Okej, to w tym czasie sobie odłożę jeszcze koszyk. O, no pięknie odłożone. A co to? Ja, skąd to? Kiedy wypadło? Oddaj tam do kosza. Jak ta pizza? Dobra, kończy się robić, moi drodzy. Więc poczekamy sobie. Dobra, dawaj. Wyciągamy. Mm, no, ale ładnie się, słuchajcie, rozpuściło. Chociaż mogłem tą bazylię jakoś tak inaczej ułożyć. Tak teraz mi się wydaje, wiecie, że... Tak mnie się wydaje, że ta bazylka powinna być chyba inaczej ułożona, bo nie wiem czasem, czy nie będzie za chwilę jakiejś dyskwalifikacji, że źle, źle położona bazylia. Nie, dobrze, okej, żart, żartowałem jakby, nic się nie wydarzyło. Dobrze, kolejna pizza. Fiori di zucca. Okej. Mm, neapolitańskie średnie, dobrze. Proszę uprzejmie, mamy coś tutaj średniego gdzieś? Nie. Same duże. Ojej, to małe, ja chcę, chcę średnią. O, dziękuję. Wałkuj. Wałkuj pan. Marinara znowu. Wiecie co, wydaje mi się, że chyba ta marinara to jest taka najbardziej popularna z chyba wszystkich sosów. No bo to jest typowy taki sos pomidorowy, jakby nie patrzeć gdzieś tam. Ale jednak mogliby przecież eksperymentować. Mozzarella krojona, proszę bardzo, sto gramów. No tak krzywo, żebym to ułożył jak cukinia, sardele i czosnek krojony. O! To teraz tak, patrzcie, czosnek krojony mamy z ostatniego. Zrobiłem ostatnio czosnek krojony, było super. Serdele, serdele. Tu gdzieś były, na pewno były, bo pamiętam, że... A to małże. No to gdzieś tu pewnie będą. A cukinia jakaś albo coś.
Serdele. Oj, tam jakiś pojemnik mi... O, jak on wyleciał? Jakim cudem ty, kreweto jedna? Chodź tu. Papryka, na, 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 na. Kukurydza, kapary. To będzie cukinia, tak. Cukinia krojona. Patrzcie, no i, i to jest teraz porządek. Jakoś taka, no porządek, może mniej więcej, nie wiem gdzie to leży dokładnie, ale no idzie lepiej niż ostatnio na pewno, w sensie, że wiecie, nie muszę co chwilę się majtać, szukać. Dobrze, cukinia krojona, sto. To na ten ser też możemy w sumie to poukładać, bo dlaczego by nie? O. Ser, sardele osiemdziesiąt. O. I czosnek krojony, taki już prawdziwy pra-, o, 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 o. Nie wiem, ile oni tam tego chcieli. trzydzieści dwa, okej. No i mają trzydzieści dwa. Czy on też wisi? Nie! Patrzcie, czosnek nie ma lewitacją. Jest to niewiarygodne. Dobrze, podpal tutaj bardziej ten piecyk. O, dobra. Ja sobie oczywiście wezmę tutaj do piecyka tę pizzę włożę już. Proszę uprzejmie. Dobra, powieś to. Weźmy sobie średni talerzyk. Cyk. I co ja chciałem? Po co ja tu przylazłem? A, żeby wyciągnąć te rzeczy, dobra. Tak, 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 od razu wiecie, od razu porządek. Jak ta pizza się piecze, to wiecie, mam przynajmniej czas na to, żeby to wyciągnąć. I czosnek był tu. Okej. Wkładaj to. Jak tam pizza? No się powoli kończy. Okej, to myślę, że możemy tą łopatę już wziąć. Poczekać sekundkę i wyciągnąć pyszną pizzę, której chyba nie robiłem wcześniej, bo chociaż te sardele gdzieś tam były, ale nie pamiętam, czy była cukinia z tym, z tym czosnkiem, kurczę, nie wiem. O, jak to ładnie, jak to ładnie wygląda. Oj, oj, oj. Mm, no ja ten sm-, ten zapach i ten smak po prostu ja już czuję przez ten monitor. Naprawdę. Dawaj, lecimy. No i pięknie, zobaczcie. Dobrze. No to kolejne w takim razie ciacho. E, ciacho, pizza. O, co to za ten? Wine, Winessa? Wienessa? Neapolitańskie średnie znowu. Więc możemy w sumie to złączyć z tym i mamy średnie. Dziękuję. Tak. Widzę, że podstawą znowu jest marinara. Okej.
Trzeba ładnie ten sosik tutaj rozprowadzić, żeby był wszędzie równomiernie. O. Mozzarella krojona. Parówka? Czy ja... Nie no, parówek to chyba na pewno nie mam. O. Słuchajcie, nie, nie kojarzę, żebyśmy mieli parówki. Przysięgam, nie, nie wiem. Papryczka, na, na, na. A może były gdzieś kiełbasa włoska, pomidor, mielona wołowina, salami, tuńczyk, papryka. To, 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 to bekon, to, to, to nie. Nie, wydaje mi się, słuchajcie, że nie ma, nie mieliśmy jeszcze parówki. Chyba nie. A to, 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 to? Aha, patrzcie, mam podwójnie włoską kiełbasę. No właśnie, to, to jestem właśnie ja. Jakby rozumiecie. Tu gdzieś była ta włoska. O, no nie mówię. Dobra, to weź, że kup ten pojemnik, bo chyba nie mamy żadnego pojemnika. Czekajcie, się upewnię. Nie, no nie mamy chyba już żadnego. Dobra. I narzędzia. Pojemnik. Parówka krojona. No tego nie było jeszcze. Tego jeszcze nie grali. Pytanie jest takie, czy ja mogę to do kosza zapakować? Czy ja to muszę, czy to gdzieś w jakiejś lodówce jest z tym tym? Nie no, on to chyba będzie wisiała. Jezu, gdzie ja jestem? Paru włoska, kiełbasa pepperoni, salami. Dobra, nie ma. Kiełbasa amerykańska, porchetta, prosciutto, bacon i pana... Nie, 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 to nie... No to kiełbasa, słuchajcie, będzie chyba w lodówce, no bo skoro... Znaczy parówka. No a jak? Proszę bardzo. Proszę bardzo. To nawet mi kosz nie był potrzebny. Hit. Syp. Walamy to. Wciskamy. Nie, nie mieliśmy takiej parówy jeszcze. Chyba nie. Nie, wydaje mi się, że nie było. Dobra, ja chcę parówę. A, ją się sypie. Okej. Dobra. Proszę uprzejmie, jakby po- zostało posypane parówką. Do piecyka. Cyk. O. O nie, on mi zaraz wygaśnie. Podpalaj go szybko. Nawet bardziej można by go, słuchajcie, tutaj zajarać jeszcze. O. Dobra, i to było chyba średnia? Albo mała, już teraz nie pamiętam. Nie wiem. Zaraz zobaczymy.
Średnia, dobra, widzę, że średnia na pewno. sto procent! No ta parówka, to tak też powiem wam szczerze, że apetycznie wygląda. Ja ogólnie lubię parówki. Ja jestem parówka boy, jakby wiecie. Ojeju, ojeju. Czarodzieju. Zabieraj to. Cyk. Poszło. Nowy przepis. Sos aioli. Majonez, przyprawa cajun, sos cytrynowy, mielona gorczyca, czosnek, zioła prowansalskie. Okej. No to tak, weźmy ry-, ricottę. Boże, banana, nie, no ludzie. Tyrolski. Szarpana wieprzowina, kiełbasa, czarna fasola. No i nie wiem co, może tymianek niech będzie. Nie chcę banana na pizzy. Dobra. No to jeszcze jedno. Diavolo. Uuu, taka taka piekielna będzie. Mm, no dobra. Średnia neapolitańska. Duża, duża, średnia. Dziękuję, dzień dobry. Oczywiście marinara, którą też, słuchajcie, niedługo będziemy pewnie musieli dorobić. Bo ona leci jak szalona, no. O. Dobra, mozzarella krojona. Niechaj będzie sto. Znowu krzywo, ja nie wiem. Salami krojone, ok. Papryczka chili, oliwka czarna, dobra. E, salami krojone gdzieś mi tutaj śmignęło ostatnio. Proszę bardzo. To sobie wyciągnę, włożę sobie. A niech będzie tu. Dobra, salami krojone, papryczka chili krojona. To nie jest papryczka chili krojona. Papryczka czy... O, dobra, mamy to tu. I oliwka krojona czarna. Nie wiem, czy mamy. Kapary, borowik, bla, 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 bla. Czekajcie. Mamy. Dobra. Czy ja coś tam zrzuciłem na dół? Nie, dobra, wydawało mnie. A nie, no, potrąciłem jednak kalmara. Żem potrącił kalmara, no. Dobra, salami krojone, zacznijmy od salami. sześćdziesiąt cztery. Dam więcej, a co? Papryczka, czyli trzydzieści. Ojej, pojedynczo, Jesus.
Dobra, tu jeszcze by się przydało. I czarna oliwka sześćdziesiąt cztery. Nie stać mnie. Mamy trzydzieści. To czekajcie, trzeba iść więcej czarnych oliwek dorobić. A widzicie, takie rzeczy. Daj mnie to. Zamyk. Nie zamykaj, dobra, nie zamykaj. To. One będą chyba w słoiczku. Tak mi się wydaje gdzieś tu. Tak. Wrzucaj. Boże, po jednej oliwce leci? No co wy? Lecisz tu. Cyk. Cyk, cyk. Dobra, i więcej oliwki potrzebuję. Mamy sześćdziesiąt dwa. To tak jeszcze. Ojej, ażem przegiął. Przegiąwszy, trudno. Ja bym chciał trochę więcej drewna. Mimo wszystko. O. Łopatę mi daj. Do pieca z pizzą raz. Ok. To sobie możemy odłożyć. Bierzemy sobie średni talerzyk. Proszę bardzo. No i moi drodzy, jesteśmy gotowi z pizzą. Czy my coś tu musimy uporządkować? Przydałoby się tu czasem te zaplecze, tą taką kuchnię e, wyszorować, bo tam wiecie, jakieś cebule leżą, jakieś inne graty. No ale co? No, wszystko jest super. Poczekam chwilę. Dobra, dawaj. Mam nadzieję, że się dopiekła. Ok, możemy sobie tą łopatę odłożyć. Cyk. Cyk. Będzie super. O, a co nam? Nierównomiernie. Dobra, zgadza się. To, to jakby tak. O, zamykamy już na dzisiaj i nie przejmujemy się, wie, nie przyjmujemy więcej zamówień. Skończ te, które zacząłeś i przygotuj pizzerię na jutro. To moi drodzy, idealnie na sam koniec odcinka. Bardzo się z tego cieszę. Także moi drodzy, lawki, kiski, besoski, buziakuję was bardzo mocno i serdecznie. Słyszymy się niedługo w kolejnych odcinkach z Pizzerii Undeca. No i co? Mam nadzieję, że wam się odcinek podobał. Buziakuję was serdecznie, trzymajcie się, pa pa!